Witam bardzo serdecznie, z czego co widzicie mam dwa procent, tak więc szybko nagrywam ten film. Dzisiaj zobaczymy, jak wyglądają moje filmy. No, mój kanał oczywiście wygląda tak standardowo. Co? dwadzieścia dwie subskrypcje? No i co? No dobra, może zrobimy wielką popularność, nie wiem. Zacznijmy sobie od pierwszego. Tutaj jest tylko jedna łapka w górę.
Is Game. E,
Co? Sześć komentarzy. Ile sezonów? Ile sezonów będzie? <laughs> Słodko, co to jest? pięćdziesiąt dwie kciuków w górę. O kurde. I kilka wyświetleń. No nie. Dobra, teraz to. Czekajcie, ja muszę na chwilę wyjść, bo serce mi bije. Będzie dużo hajsów na, na moim kanale. Zdrojak? Nie no. Nie no. Ten YouTube po prostu mi musiał to przewrócić. No to jest niemożliwe! Żeby ja tyle dobił. Tutaj? No nie no. Czego można było się spodziewać? osiemnaście. trzydzieści siedem wyświetleń. Ja pi- Nie no ludzie. Dzisiaj macie dwa filmy normalnie na, kala- na kanale. Jeszcze do tego dwadzieścia dwie subskrypcje dobiliśmy. Nie no. Wie- widzę, czy wiele osób chce, żeby był ten drugi sezon, dlatego ja to zrobię.
e, siema.
Po prostu ja to zrobię. Ten film nam się mega spodobał, wiele osób go... No widzicie, nawet tutaj napisałem na samym dole, czy będzie. Boże. Patrzcie, tutaj też dodałem sobie takie karty. Nie no, tutaj no to standardowo, bo trzy łapki w górę. Co nie, to takie stare filmy były. To były początki w ogóle moje jakby z YouTube'em. Bo nigdy nie byłem za bardzo profesjonalnym YouTuberem, co nie? Ale to jest zaskoczenie według mnie. pięćdziesiąt kciuków w górę.
Ja jestem Roblox is Gamer dwa tysiące.
To jest nie do pobicia rekord. Zaraz sprawdzimy sobie moje statystyki.
Z tego co widzicie po ostatnich filmach z Sleeping Dogsa widzicie takie coś.
Zaraz sprawdzę sobie moje statystyki, czy coś zarobiłem.
Sezon pierwszy.
Bo nie kupywałem żadnych kciuków w górę.
I to jest wyjaśnienie właśnie z tego, co jest na końcu, bo robię sezon gier.
Bo nawet by mi się nie opłacało. Bo w tej chwili, no to wiecie, nic nie zarabiałem na YouTubie.
Tak. Robię, tak jakby robię by serię gier i drugi sezon automatycznie wejdzie, jeśli wbijemy na kanale.
Dobra, tak więc ja się widzę po cięciu i powiem wam, co się stało z moim kontem.
Dobra, uwaga, wracam po trzydziestu minutach. I mogę wam powiedzieć, czy bardzo nam dziękuję. Moje konto wzrosło na plus, na wielki plus i mamy szansę na drugi sezon. Mamy szansę na zrealizowanie, nawet może <laughs> nawet nie zdążymy nawet zrobić tego drugiego sezonu, bo ja nie nadążam, co nie? Patrzcie, ile już mamy tych. sześćset osiemdziesiąt jeden wyświetleń. Do, ty, do tysiąca zostało nam y, chyba z czterysta albo pięćset. Mm, I pamiętajcie, po każde tysiąc wyświetleń robią się nowe sezony. I teraz odpowiedź, ile będzie sezonów? Sezonów będzie cztery. Wiem, czy to mało, ale za dużo nie do, ale tak za bardzo szybko nie dobijecie tego, chyba że wbijecie tyle kciuków, ile tutaj jest. To będziemy dobijać więcej rekordów i może będzie o dwa, trzy sezony plus. Czy nie będę tak robić. Ale jestem pod mega dużym wrażeniem. pięćdziesiąt dwa wyświetlenia tutaj są już, Jezu. Do tego dodawałem miniatury, z czego co widzicie do tych filmów. Dlatego ja się z wami żegnam. Nie wiem co powiedzieć. Dziękuję wam. Moje konto wzrosło mega na plus. Więc ja się z wami żegnam. Subskrybujcie kanał. Z szczególnością co teraz się stało, bo wbiliśmy ponad już dużo subskrypcji. I co? Ja się z wami żegnam. Elo, pa.